Ale że nas nie było słychać, to hit jest totalny. Byliśmy wyciszeni. Ja pierdolę.
Nie macie.
Trzeba wyłączyć reklamę. Ile mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Dobra, idziemy na upgradera.
Jaki jest tytuł live'a?
Nie pamiętam. Otwieramy skrzynki na CS Simulator. No, to nie to.
Tam to posiadanie piłki nie było tak miażdżące na korzyść Barcelony, tylko 58-42, 6 strzałów na bramkę, 2 celne strzały Atleti, tylko 11 strzałów na bramkę Barcelony w tamtym
Gówno.
Jak zrobiłeś miniaturkę, no to?
spotkaniu. 2-1, bramka Leo Messiego w 74.
Normalnie, Jezus. Zamęczysz mnie tymi pytaniami. <laughs> W końcu.
No i teraz tylko pytanie, czy Bilbao, no, czy stać ich na to, żeby tutaj ruszyć do przodu, zaryzykować?
No ty.
Nie, tak jak mówimy, tym bardziej teraz powinni to zrobić.
Nic nie siada.
No i rzut rożny, zobaczymy, może po stałym fragmencie. Mieli niezły w pierwszej połowie i trzy zmiany przygotowane już przez trenera Athletic Bilbao.
Wielu Francuzów przewinęło się przez
No gówno, no nic nie siada, to jest... No a wcześniej siadały wszystko, siadało.
Francji, który strzelił bramkę w finalu Tym pierwszym był René w 17 roku, a potem W 2017 roku i
Wysłałem ci na czacie. Tu już nie przyszło.
O, przyszło.
W 2019, kiedy Valencia
No bo jest trochę pewnie live opóźniony.
raz dwa raty Ter Stegen.
To niezły stały fragment. No bo jeśli nie stały fragment, to na razie
No opóźniony jest.
wykreować sobie
Nora, wyłącz to. A, żadna kosa na razie nie siada. Dobra, siadło. Pięknie. Ulepszamy tą kosę, czy nie?
Nie wiem.
Nie, dobra. Daj, zobaczymy pod koniec, ile będziemy mieli wszystkiego. Musi być albo jakaś, nie wiem, powyżej może 40, ziko. Nie wiem, zobaczymy pod koniec, ile będziemy. Muszą być same kosy, nie?
Do samego końca Dani Garcia mówił, że pierwszy dzień po finale, tym 2 tygodnie temu, kiedy wyszedł na ulicę, to założył głęboko czapkę, ciemne okulary, podejrzewam, że jeszcze miał maseczkę, żeby nikt go nie rozpoznał, ale był bardzo zdziwiony, bo
Dobra, od teraz biorę rzeczy, które mają z 50 dolarów, które kosztują z 5 dolarków, bo... Dobra, to sprzedam. Inventory to sprzedaj. To sprzedaj. Powyżej 50, bo tak to się nie opłaca.
Postaramy się dopilnować, żeby zobaczyć, jak to będzie ustawione. Schodzi boiska Williams.
No to też może być. 4,62.
Meczu o Superpuchar on doprowadził do dogrywki, strzelając bramkę w ostatniej minucie. Ten właśnie
Jesteśmy z powrotem po reklamie. Nie mogę z tymi reklamami na tej stronie. <gasps> No nie, no nie, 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 nie. No nie, no taki syf to przecież... Szkoda gadać, szkoda gadać. Kiedy mi wyleci jakaś dobra broń? Dobra, przechodzimy na inną skrzynkę może. Na tą. Może coś dropnie tutaj.
Zdecydował się od razu na strzał z dystansu.
Nie, to nic nie dropnie.
Strzał dobry Julio Salinas.
O Boże. Dobra, coś mówiłem, ja idę na to.
Zdecydowanie dostawać więcej minut, że on jest tutaj najlepszą
Tu przynajmniej coś leci, a nie.
w ekipie.
Jest Glock, może będzie dobry?
Nie zgodzić na Suarez
No będzie, no. Ale gówno z niego zrobię, no ale.
po jego wejściu coś zaczęło się.
Kosa z niego.
Uwaga, Messi, Messi,
Gol, ale porobił.
Gol 3-0.
Jak chciał Leo Messi, tak zdobywa swoją 55. bramkę w historii swoich występów w Copa del Rey Leo Messi i chyba rozstrzyga rywalizację.
No nie, nie. Dobra, nie chce mi się, ja idę do upgrade'a, bo zaraz nie wytrzymam, nie?
Dobra, zatrzymaj ten stream.
Zrównuje się Leo Messi z Edmundo Suarezem, graczem Walencji, który zdobywał te bramki między 39 a 50 rokiem.
Po co? Nie.
Leo Messi. Pierwsze trofeum dla niego to był, kiedy grał Puchar Króla, a czy to będzie również jego ostatnie trofeum w Barcelonie?
Taki puchar po goleniu troszkę.
Puchar po goleniu. Dokładnie tak.
No ale
Tu, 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 tu.
Kolejny
Dobra, mamy kosę kolejną.
przynajmniej się nam wydawało po pierwszej połowie.
Jakąś brzydką, ale mamy, nie?
trzykrotnie w tych najważniejszych akcjach dla Barcelony.
No nie, no jak trafię coś powyżej, kurde, jak trafię powyżej, o, albo to, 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 albo to, no to wtedy kończę live'a.
Asysta. Piłkę Messiemu na lewej nodze
<laughs> Nie, jak teraz by coś wyleciało takiego, to przecież ja bym... StatTrak! Dobra, to będzie dużo warte.
w głębi siatki.
Trzeba się schylać dokładnie. Ale rzeczywiście taki obraz, jak przewidywałeś.
A walić to na pizdę. Znaczy co?
Jeszcze wyżej ustawiony
Family friendly content.
i szuka prostych środków jak teraz.
<laughs> Nie, on powinno być dużo warte, no. O, właśnie.
Ale mniejsza liczba graczy za linią piłki, linia środkowa, cała linia pomocy
Pamiętasz tego kloca?
<laughs> No kosa, no to przeleciało.
ustawiona do piłki albo do kreowania gry na połowie Barcelony i te przestrzenie przed plecami obrońców będą coraz większe.
Przecież to jest warte milion. To jest warte po prostu trylion dolarów, kurde.
Lat ktoś strzelał przynajmniej 3 bramki w finale.
Proszę, proszę.
Króla to znaczy zawsze Barcelona. Ostatnią drużyną
Dobra, idę z tym.
tego dokonała była Walencja która wygrała swój finał w 2008 roku z Getafe
Dobra, ja to upgrade'uję. Razy dwa. Jakąś koskę inną. Jakąś, która mi się spodoba.
20 minut do końca.
Ta jest fajna. Nie uda się.
Za Atleticowi.
Trudno. Razy dwa. O Boże. Jest.
Mam wrażenie, to wszystko się zaczęło od tego urazu Ikera Muniaina, ale już nie mówię tutaj o meczu, ale o jakby tej sytuacji przed meczem,
Jest git. Teraz tą. Razy dwa.
Idę na dół się ubrać.
że nie było pewne, czy zagra, że jak wyszedł, to się okazało, że nie jest w pełni Zdrów.
Dobra, dobra.
To mam wrażenie też troszkę podcinało w pierwszej połowie morale drużyny z Bilbao, że sprawiło, że była bardzo mocno przygaszona, że tylko patrzyła praktycznie, co robi Barcelona i nie skupiała się na obronie.
Jest. Teraz to razy 5. Spróbujmy, żeby jakieś tam... Dobra, nie pyknie, ale trudno. Nie poddajemy się.
Zresztą ten
Pykło! O mój Boże. Dobra, dobra.
Barcelony mówiło teraz
Ale że mi na 19% siadają takie rzeczy, to...
niewiele lepszy tutaj wykręcili wynik gracze z Atleti.
Dobra, już trudno z tymi reklamami.
Tak, około 20%, ale no, trzeba przyznać, że te 2 tygodnie mijające Pucharu niedawno od pierwszego pucharu najbardziej zmieniały natomiast drużynę Athletic.
Jakaś fajna koska by się przy... Dobra, ten karambit jest nawet spoko.
To jest ciągle zespół schowany, ciągle skupiony na tym, żeby bronić ósemką graczy i przejść jak najszybciej piłkę do dwójki wysoko ustawionych napastników.
Ale nie siądzie. Niestety, za dużo farta. Dokładnie. Aktualnie mamy na koncie...
To nawet przeciwko Realowi Sociedad było 40% posiadania piłki, 3 strzały na bramkę, to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Gdzie to? 1952. To zróbmy, żeby to było z 4000.
Roberto przygotowany do wejścia na boisko.
Spróbujmy to zrobić. Spróbujmy, no spróbujmy.
Yeraja Alvareza zastąpił Unai Núñez. No, Yeray Alvarez to był jeden z tych graczy, który podobnie jak Yuri Berchiche miał problemy z mięśniami
No i by ten USP siadło. No nie, no nie, no takie rzeczy.
Nie dał za bardzo odpocząć swojej drużynie piłkarzom, którzy grali w finale Pucharu Marcelino wystarczył jeszcze parę dni znów do meczu oficjalnego z Realem Sociedad.
Takie mi rzeczy przyleciały. Takie rzeczy. No stój, stój. Dobra, jest. Pięknie, pięknie.
Gdzieś te przeciążenia okazały się za no i narobiło sobie tylko Bilbao kłopotów.
Kocham tą grę. Kosa! Kosa!
A tymczasem prostopadłe zagranie do Alby. Alba i 4-0, a Messi klasyfikacji wszechczasów stał się już samodzielnie graczem na miejscu czwartym.
Kosa! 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 Kocham tą grę.
56. gol w karierze w Copa del Rey.
I znowu, znowu ta para, która szukała się przy akcji Frenkie de Jonga. Tym razem bezpośrednie podanie do Leo Messiego.
Nie wierzę.
Niełatwa sytuacja Argentyńczyka, bo wydawać by się mogło, że stoper drużyny Athletic bardzo blisko.
Kosę dropnąłem! No nie wierzę. Dobra, robimy. Trudno. Stracę kacza, ale no trudno, tak się mówi.
Nowy prezydent Barcelony.
Gówno. Dobra.
To gdzieś za jego czasów przecież powstała ta Barca Guardioli, ale teraz ma nawiązać do właśnie tamtego okresu, ale żeby nawiązać, to trzeba zdobywać trofea, trzeba zdobywać puchary.
Nie no, dobra. Trudno. Kurde mać, no. Ale Jezus, kosa mi dropnęła w ogóle, ja pierdzielę.
Teraz już ten pierwszy od 2 lat jest bardzo blisko.
Jeszcze po rękach tego, który trzymał troszkę Athletic Bilbao przy życiu.
USP, on będzie dużo warty.
Trzy piłkarze w grze, tym razem no po raz czwarty już wygra.
Dokładnie.
W odstępie 4 minut Leo Messi zdobył 2 gole
250,8 chyba, albo 80. To będzie gówno.
i sytuacja wydaje się rozstrzygnięta.
Czekam na jakieś dobre itemy, nie? Na przykład, żeby kosa wyleciała, która jest warta, nie wiem, z 1600, nie?
Sergi Roberto tymczasem wbiega na boisko.
Miejsce Desta Sergiu.
Dolców.
Tak, miejsce Serginho Desta.
Kurwa, zabiję te reklamy.
Tymczasem Sergio Roberto zajmie miejsce na prawej stronie.
Wyruchane.
Sergio Roberto czekają rozmowy o przedłużeniu kontraktu, natomiast no, wydaje się, że to jest jeden z Graczy, który jest opisywany, że Barcelona i on skazani są na siebie, że to
Trafiłem kosę.
tak naprawdę
Patrz, wiesz co zrobiłem? Patrz, najpierw trafiłem tego akacza, a później z drugiego tego opena trafiłem kosę. Ale zjebałem. <laughs> Na tym. Później zjebałem trochę.
Co było nadzieją Atletico Bilbao, była tą nadzieją
No patrz, no cham nie da, no. Cham nie. Dobra, idziemy na upgrader, bo trafiłem jeszcze USPK.
Finałowym 2 tygodnie temu zwycięstwo Realu Sociedad.
O, ale fajna kosa, nie?
Ośmiornicę Paul.
Ta. Za mało procent.
Która atakowała w 2010 roku.
No, Jezus, no czemu?
Z głowy Via Libre.
No czemu ta kosa przelatuje, kurwa?
Poprzedniego finału. I znów dwa umieszczono w jej akwarium.
Jezus.
Na jednym napisano
No nie wierzę, no same augi jakieś ćwoki.
Tymczasem sardynkę zjada.
O, takim powiem.
75. minuta i strzał Vesgi.
No M4, no <laughs> Deagle.
Albo stały fragment
471.
ataku, no nie byli w stanie.
Nie wiem, nie patrzę na to.
Po tych stałych fragmentach wcześniej
Tak naprawdę.
strzał na bramkę.
Może nie być osób.
Stały fragmenty.
Co mnie to?
Razy w historii Barcelonie zdarzyło się przegrać dwa kolejne finały Pucharu
Dobra. Nie no, jakie te kosy są fajne. Bajonet nie. Co robimy? Co chcesz? Jaką chcesz kosę?
Świetne
Ja chcę pograć.
De Jonga.
O, karambit. O, on jest piękny. Żeby siadło, no.
Taki dziadek 2 na 6 rzadko to jest
Co jest? O, siadło! Kurwa, jego matka mać. Ja nie wiedziałem, że to... Ile mamy?
Teraz go upgrade'uj.
4. Pa, ile mamy na koncie? Pa, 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 pa. Ile mamy? 2000.
Upgrade'uj go. O, tego pierwszego.
Tego pierwszy... Nie.
Tak.
Z tym mogę zaryzykować, z tymi tańszymi zaryzykuję. Nie wiem. Zaryzykować z tym tyle?
Puchar UEFA i Copa del Rey, a także
Boję się. Staram się jak cholera. Nie chcę stracić, kurwa. Dobra, raz się żyje, upgrade'uję te tanie kosy.
Ej, pa jak siedzi, ej.
Ale w sposób
No i pięknie. Dobra, pierwsza nie pykła koska, ale to nic. Upgrade'ujmy sobie to, spróbujmy sobie zaupgrade'ować, nie wiem, na jakieś gówno. BTW mam Fortnite'a w tle odpalonego, to się dziwię, czemu tak laguje. No, to też się nie siadło. Kiedyś musi siąść, nie? O, ta kosa jest fajna w CS-ie.
Wyprzedzi Villalibre, teraz już
Kurwa, jakbym trafił taką koskę, to bym był zarobiony. Chłopie.
w asyście dwóch stoperów.
No i żeby to gówno siadło, tylko musi być jakaś fajna ta koska. O, bajonet, kurwa, jaki bajonet, karambit, ja pierdolę.
Spalonego nie było. Ładnie tutaj nam to wszystko wyrysowałeś.
Reklama.
Aż się pies obudził. Chłopie.
Trofeum miał być super puchar, miał być na wyciągnięcie ręki.
No.
A tu nagle
Czemu taka dziwna?
Przed nosem. Potem świetna seria
No. What the fuck is going on? No, what the fuck?
Ter Stegena, taka, którą mógł tam Villalibre.
No, what the fuck?
Ale bardzo aktywny napastnik.
Jest git już. Chłop, jestem zarobiony, dobra.
Daj tego pierwszego, chłopie. Ja z 3000 straciłem.
Pa, nie da się już tych.
Nie da się.
To w ogóle Atletico Bilbao do tej pory.
No, ja bym chciał.
Rękawice.
AWP Dragon Lorkę, nie wiem. Mogę zaryzykować, tylko z tym tamtych nie chcę, nie. O, takie. Trudno robić. 21%. Nie siądzie. Kurwa, nie siądzie. Dobra, nie, to chcę zostawić sobie, nie?
Dawaj.
W tej chwili jest przestawiona.
Chciałem wyjść na plus. Znaczy już wyszłem na plus.
Już dawno wyszłeś na plus.
Kurwa, chciałbym, żeby tu było z 4 koła, nie? Kurwa jego matka.
Czwartym Francuzem w finale Pucharu Króla.
Kurwa jego matka mać.
Co ciekawe, jest dopiero drugim Holendrem, a Holendrów było też wielu i to znakomitych, które czegoś takiego dokonało, a tym pierwszym Michael Hasselbeck.
Może to?
Na jedynkę.
Na 1,5?
Tak.
Karambit? Dobra, lecimy. 66%. To jest dużo bardzo. Ale czasami takie gówna nie siadają. Kurwa mać, no jebie. Dobra, trudno. Robię tego. No na dwa mogę razy tylko. Robię na karambita, trudno. Raz się żyje. Kurwa jego mać. Chuj, ryzykuję z tym. Chuja, nie da się więcej. Raz zaryzykowałem i mi wyjebało. Są tylko dwa te noże.
Nie dokonał, no i też trzecim dopiero piłkarzem.
Kurwa jest, jestem zarobiony w tej grze jebanej.
Możesz coś za te 3000?
Kurwa.
Możesz coś?
O, 30.
Ale możesz coś za upgrade'ować.
Nie, chyba. Nie da się. To jest najdroższa kosa. Kurwa, kiedyś na nią ryzykowałem i chuja się dropnęło. Ja pierdolę.
Stream.
Pierdolę to kurwa ten jebany content family friendly jebany pierdolony kurwa. <laughs> Rucham na ty kurwa frizy jebane. <laughs> Niech ssają mojego dika. Kurwa, oni kurwa zarabiają w polskich złotówkach. Pa kurwa. Pa szmato jebana, widzisz te pieniądze, kurwa? <laughs> Nie, dobra. O kurwa. Nie, podniecam się tym chujem.
15 piłkarzy i 4 trenerów.
O kurwa. Teraz niech to jebnie.
Czekaj, czekaj. Czekaj. Zgadujcie.
Chuja po głosie słyszeli. Spierdalaj. Sam ci dika. Kurwa. No dwie, dwa razy. Kurwa. Jebać telewizję polską. Jacek Kurski chuj ci wdziosło. O Silver Elite. <laughs> Content family friendly. Kurwa jego matka boska. Kylian Mbappe. N'Golo, N'Golo Kante. Co to?
Jakiś chłop, znaczy...
No to wyślij mu, kurwa to. Nie, no teraz mi musi dropnąć jakaś kąska, kurwa, ty jebana, wyruchana, cipsko pierdolona.
A za Pedriego wchodzi ten młodziak, Ilaix Moriba, no za młodziaka młodziak. Osiemnastolatkowie nam się tutaj zmienili. Ilaix Moriba, bardzo dobry kwadrans w klasyku. Cyklon Blaugrana, tak został określony, bo przez 15 minut zdziałał mnóstwo. Dał 3 strzały tam. Przy jednym naprawdę się pomylił niewiele.
Ja już mogę kurwa przestać grać.
Na dół, no nie? I chciałem, wiesz, iść do kibla, nie? A tutaj połamała się kąpiel, no nie? I tutaj mówi, idź na górę, no nie? I tak sobie myślę, kurde, no klocu tak boli.
Ej, ten pies se poszedł stąd? Czy leży? Nie, raczej poszedł. On nie jest taki toxic player. Dobra, otwieramy jakąś inną, czy nadal zostajemy na tej?
Dobra, dawaj mi już.
Nie.
No, a co chcesz? Daj.
No kurwa, chopę.
No co?
No miałeś grać kiedy indziej.
No nie.
<laughs> Dobra, dawaj, dropiemy kosę z tego gówna. O Boże. Kurwa, to 16 dolarów. O, esports. No ale że to jest boom. AWP boom. AWP boom! AWP boom! 1724, kurwa. Polskich złotych.
Kontra Alba. A i będziemy mieli kolejny rzut.
Nie jebnie, ale chuj z tym. A spierdalaj, stara kurwo. O Boże, no kurwa.
Niewiele brakowało, a dobrze grający
Ja pierdolę, myślałem, że mi komputer wyłączysz. Zamknij drzwi. O, Betty. Nie no, dobra, poczekajcie. Kurwa, chodźcie, dobra. Dobra, lecimy na inną gierkę. Na co idziemy? Na Clasha dawaj. Dopierdolę Clasha. A nie, poczekaj, bo to nie jest, nie są, kurwa, to nie jest moje konto. W Clashu. No, czy to może się wyłączyć? To lecimy na Forta. Ale w Forcie będzie... Daj, w Minecrafta napierdalamy. Kurwa, jak jakieś nerdy jebane. Jebać telewizję polską. Jacek Kurski, chuj ci w dziąsło. Przestań mnie kurwa prześladować, ty jebany pierdolony chuju, jebany kurwa pierdolony chujwa. Ale że Barcelona z Atletico Madryt 4-0. No przecież to jest upokorzenie, upokorzenie. Ja mam tu swoją krówkę.
Nie sądzę, żeby ktoś z Państwa w najbliższym czasie.
Ja myślę, że ty mi oddałeś.
Nie no debilu, kurwa jebany. Oddałem ci już moją krówkę. Dałem ci dwie krówki. <laughs> Nie no kurwa. Dobra, poczekaj, jakiego chcesz skina?
Patrz!
O Boże, 5-0. Pogrążenie. Dobra, dawaj. Jakiego skina chcesz? Znaczy, jakiego skina mam grać?
Idź zatkać nos, bo się opuszczać.
Co?
Bardzo śmierdzi?
Ej, ale którego skina? Powiedz liczbę od 1 do 50.
Barcelona z dużą łatwością.
Od 1 do 50.
8.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Kurwa, tym gównem.
Każdy gol jest tutaj
Chuja, nie gram nią.
sprawdzany.
A 1 do 40 do 50 kilów?
Piątej bramki nie ma, jest 4-0. Nie ma piątej bramki, jest natomiast zaproszenie dla Państwa do TVP Sport po zakończeniu tego meczu, na nasze pomeczowe studio. TVP Sport również zaprezentujemy Państwu dekoracje
Ile chcę, jak...
zwycięskiego zespołu.
Na powierzchnię.
Co?
Wyłącz mikrofon.
No dawaj. Jaki chcesz kilof?
Fajny.
Dobra, bierzemy ten. Ale do niej nie pasuje, to bierzemy inny.
Nie ma 5.
A, to pewnie, nie wiem, co się stało. Coś wyruchało ich. Dobra, poczekaj. Jest git.
Bardzo ważna również w kontekście tej końcowej rywalizacji o mistrzostwo. Absolutnie otwarta.
Pompa rucha w dupach. No kurwa, nie ruszaj ty.
Na maksa.
Kurwa, jakiś koronawirus.